Jak widzicie, mam dla Was Lambo, ale dzisiaj nie będzie o Lambo, Lambo będzie pojutrze. A dzisiaj jest o Spotify'u. Masz Spotify'a, słuchasz Spotify'a, to jest nowość dla Ciebie. Czekaliśmy na to nie wiem ile lat, od początku jak Spotify istnieje. W końcu Spotify uruchomiło jakość streamingu bezstratną. Wchodzisz w ustawienia, a ja Wam teraz pokażę ekran. Wchodzisz sobie w jakość odtwarzanej muzyki i w ustawieniach na dole masz, jeśli masz wersję premium, bezstratne. Używajcie, bo jeżeli tego użyjecie, otworzy się przed Wami nowy świat. Oczywiście, jeżeli Wasz system audio potrafi to Wam pokazać. Ale wydaje mi się, że nie testowałem tego na byle jakim sprzęcie audio, ale myślę, że na każdym sprzęcie audio będzie słychać różnicę między jakością, którą Spotify Wam wcześniej pokazywało, a jakością bezstratną, bo możecie to zrobić. Oczywiście, jeśli macie premium, ale da się, bo wcześniej się nie dało. Także używajcie. Cieszcie się dobrym dźwiękiem. A jeśli teraz zrobiłeś, <gasps> o co mu chodzi, no to wchodź na YouTube'a, tam mam film o tym, jakie są jakości plików audio. W komentarzu Ania Ci to tutaj podrzuci. Wlinkowujesz się w ten film, oglądasz go i tam jest wszystko wytłumaczone o streamingu, o jakościach plików audio i o dostawcach streamingowych.